Drodzy Państwo, w obliczu totalnej dezinformacji i propagandy, jaką dostrzegamy w mediach, w polityce, chciałem dzisiaj porozmawiać z czatem G P T i zadać mu jedno ciekawe pytanie. Uwaga, jak to się włącza? Czy to prawda, że prorok Muhammad, pokój z nim, był agresywną i przemocową osobą, tak jak próbują niektórzy przekonać nas w narracji medialnej?
Prorok Muhammad, pokój z nim, jest postacią historyczną, która dla wielu muzułmanów stanowi wzór moralności i miłosierdzia. Przekazy o nim różnią się w zależności od źródeł i interpretacji. W islamie uznawany jest za proroka głoszącego pokój i sprawiedliwość. Ważne jest, by czerpać informacje z rzetelnych źródeł i unikać uproszczeń. Jeśli masz konkretne pytania na temat jego życia lub chcesz omówić konkretne aspekty, możemy to zrobić.
Mhm. No, chciałbym wiedzieć, jak on traktował kobiety, czy zabił kiedyś kogokolwiek, czy był przemocową osobą niesprawiedliwą, czy był prawdomówny. Czy możesz odpowiedzieć mi na te pytania?
Prorok Muhammad, pokój z nim, według islamskiej tradycji traktował kobiety z szacunkiem. Podkreślał ich prawa i godność. Jest wiele przekazów, które opisują jego łagodność i troskę wobec bliskich. Co do kwestii przemocy, islam uznaje walkę w obronie wiary i sprawiedliwości, ale również podkreśla miłosierdzie i sprawiedliwość. Co do prawdomówności, jest uznawany za osobę niezwykle uczciwą. Warto jednak pamiętać, że oceny historycznych postaci mogą się różnić w zależności od perspektywy i źródeł. Jeśli masz ochotę, możemy zagłębić się w konkretne aspekty jego życia.
Ciekawi mnie właśnie jego stosunek do kobiet i czy w jakikolwiek sposób zreformował on tamtejsze traktowanie kobiet. Mam na myśli czasy przed islamem w rejonie Mekki i w rejonie, w którym żył prorok Muhammad, pokój z nim.
Prorok Muhammad, pokój z nim, wprowadził znaczące zmiany w traktowaniu kobiet w tamtym regionie. W czasach przedislamskich kobiety miały ograniczone prawa, a on dążył do poprawy ich sytuacji. Na przykład kobiety zyskały prawo do dziedziczenia, prawo do wyrażania zgody na małżeństwo i prawo do rozwodu. Podkreślał także ich równość duchową z mężczyznami. Te reformy były znaczące w kontekście ówczesnych norm. Jeśli interesują Cię szczegóły, możemy omówić konkretne przykłady.
Jeżeli możesz dać jakieś przykłady, to będę wdzięczny.
Oczywiście. Prorok Muhammad, pokój z nim, wprowadził kilka ważnych zmian. Na przykład kobiety zyskały prawo do dziedziczenia, co było rewolucyjne w tamtych czasach. Wcześniej nie miały takiego prawa. Wprowadził też prawo do posagu, który pozostawał własnością kobiety, a nie męża.
Islam także zakazał praktyki zabijania nowonarodzonych dziewczynek, co niestety zdarzało się w tamtym okresie. Wprowadził także prawo kobiet do wyrażania zgody na małżeństwo i prawo do rozwodu. Wszystko to miało ogromny wpływ na poprawę ich statusu. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, chętnie odpowiem.
Czy w tamtych czasach w Europie kobiety miały te same, podobne prawa?
W tamtych czasach w Europie kobiety miały znacznie mniej praw niż obecnie. Ich status prawny i społeczny był ograniczony, a prawa do dziedziczenia, decydowania o małżeństwie czy rozwodzie były raczej ograniczone. W wielu kulturach kobiety były podporządkowane mężczyznom, a prawo do majątku i samodzielnych decyzji było ograniczone. Reformy wprowadzone przez proroka Muhammada, pokój z nim, były wówczas bardzo postępowe na tle ówczesnego świata. Jeśli masz jeszcze jakieś pytania, daj znać.
Dziękuję bardzo.
Nie ma za co. Jeśli będziesz miał jeszcze jakiekolwiek pytania, śmiało pytaj. Miłego dnia.
Bez komentarza. Dziękuję za uwagę.